Cześć, witam Was bardzo serdecznie w trzynastym vlogmasie. Ja dzisiaj pozwoliłam sobie pospać po wczorajszym ciężkim dniu i wstałam o godzinie dziewiątej. Teraz jest pół do dziesiątej i dzisiejsze światło to trochę miks, bo mam odsłonięte okna, jest w miarę jasno, wiecie, jest takie pół na pół. Do tego mam zapalone dwie żarówki, ale myślę, że takie oświetlenie wygląda w miarę naturalnie. W moim pokoju jest zawsze ciemniej, w tym drugim pewnie będzie trochę jaśniej. Jeżeli będę zerkać w tą stronę, to sorki, ale guzik stoi na parapecie i patrzy przez okno i muszę kątem oka pilnować, czy nie broi. Ale powiem Wam, że bardzo lubi tutaj właśnie siadać na oknie i patrzeć, co się dzieje. I jakoś to jest jego ulubiona miejscówka. To okno i okno w kuchni. Dzisiaj czuję się już dużo lepiej, ale nadal jestem na zwolnieniu. Prawdopodobnie dzisiaj jeszcze się przejdę do lekarza po samo zwolnienie i kontrolę i prawdopodobnie dostanę zwolnienie na dzisiaj i na jutro, więc jutro już wracam na wczoraj i na dzisiaj, a jutro wracam do pracy, więc dzisiaj będzie taki w miarę luźniejszy dzień, chociaż nie ukrywam, że jeżeli będę się dobrze czuć, chciałabym pozałatwiać kilka spraw tak, żeby mieć je z głowy. I teraz na pewno muszę usiąść przy domontowaniu vlogmasa z wczoraj, bo wczoraj już po prostu nie dałam rady, a jak to zrobię, to właśnie idę do lekarza. Guzik bez przed chwilą prawie zrzucił kwiatek, dlatego to było małe cięcie, ale chyba muszę mu już otworzyć, bo zawsze jak nagrywam w tym pokoju, to przymykam drzwi, żeby nie było słychać, wiecie, jakichś dźwięków z mieszkania, a guzikowi się to bardzo nie podoba i zaczyna broić, więc już otwieram drzwi, go wypuszczam. Myślę, że odezwę się do Was przed wyjściem do lekarza. Dobra, to na razie. Jest koło godziny jedenastej, vlog jest już zmontowany, zrenderowany, <laughs> zapisany i wrzuca się na kanał. I myślę, że tak za około pół godziny będzie już do oglądania. Cieszę się, że wczoraj mimo wszystko, mimo tego jak fatalnie się czułam, udało mi się nagrać aż tyle. Nie sądziłam, że ten vlog będzie aż taki długi, ale cieszę się, że nie poddałam się i że vlogmas z dnia wczorajszego jest. Za chwilkę wychodzę. W ogóle zauważyłam, że w tym pokoju jest dużo jaśniej, bo zobaczcie, że teraz nagrywam bez światła i nie jest tak wcale źle, więc to tak pozytywnie. Nie wiem dlaczego, ale u mnie w pokoju zawsze troszeczkę ciemniej. Może dlatego, że po prostu umiejscowienie mojego pokoju na skali bloku jest troszeczkę inne i po prostu mniej światła tam dociera, ale nieważne. Ja za chwilę wychodzę, ale idę tylko do lekarza po zwolnienie, więc powinnam <laughs> niedługo wrócić. Później znowu wychodzę, no i potem jadę do szkoły biblijnej. Jak widzicie, mimo że jestem na zwolnieniu, nie mam tak naprawdę czasu Na odpoczynek za dużo, ale też jest, żebyście dobrze zrozumieli. Ja dzisiaj jestem trochę takim warunkowym. Jeżeli źle się poczuję, to nie wiem, nie idę na zakupy. Jeżeli źle się poczuję, nie jadę do Gdyni i wiadomo, że zdrowie jest najważniejsze. Ale jak mam po prostu jeszcze jeden dodatkowy dzień wolnego, chcę po prostu dużo rzeczy pozałatwiać, żeby jutro, wiecie, wrócić do pracy i żeby wiele rzeczy nie zajmowało mi już głowy. Myślę, że jest to dość rozsądne i odpowiedzialne. I nawet nie wiecie, jak się cieszę, że ubrałam dzisiaj ten sweter, jest mi tak ciepło, fajnie w nim. I dlatego ja teraz idę po zwolnienie lekarskie, jeszcze na dodatkową wizytę, kontrolę kolejną u lekarza. Mam nadzieję, że wszystko już będzie w porządku i że potem zabiorę Was na fajne zakupy, bo chcę się przejść do Pepco, do Biedronki, być może jeszcze do Rossmanna, ale to zobaczymy, jak się wszystko ułoży. A jak wrócę od lekarza, to na pewno otworzymy kalendarze adwentowe. Przyszedł czas na kalendarze adwentowe. Tutaj mamy okienko numer trzynaście i nie wiem, jakie mam otworzyć, ale jakoś sobie poradzę. Bo zawsze jest... Czekajcie, muszę sobie jakoś złapać właśnie, żeby mi ten kalendarz tutaj nie jeździł. I zaraz wam też powiem dobrą nowinę, ale to za chwilę. Okej, numer trzynaście. Już się nauczyłam wyciągać te świeczki i dzisiaj mamy zieloną świeczkę. Czyli to było Bump Up, czy jakoś tak? Napiszę wam oczywiście na dole. Ona jest fajna, co prawda mnie pachnie jak wosk, jako świerk, ale bardzo podoba mi się jej zapach. I pokażę wam świeczkę, która była wczoraj, czyli właśnie ta cytrynowa. Jestem ciekawa, czy ona się sfokusuje. Nie, chyba nie chce nam się sfokusować. E, udało mi się ją wyciągnąć e, i muszę tutaj powiedzieć, że sama wyciągnęłam, więc jestem naprawdę z siebie dumna. A, mam przestawione A V. Dobra, to nie teraz. E, tak ona wygląda. Pachnie niesamowicie pomarańczami i goździkami. Naprawdę super. Jestem mega zadowolona. I, I jestem z siebie bardzo dumna, bo samej udało mi się wyciągnąć tą świeczkę. Co prawda lekko zdewastowałam <laughs> kalendarz i musiałam pociąć plastik, ale dzięki nożykowi do papieru i nożyczkom udało mi się ją wydobyć i mimo, że zajęło mi to około kwadransa, jestem z siebie bardzo dumna, bo kolejna rzecz, którą udało mi się zrobić samej. Dobra, teraz czas na kalendarz ze słodyczami. Tutaj mam okienko numer trzynaście. Ja sobie wcisnęłam, żeby po prostu łatwiej otworzyć. Aha, i to okienko jest chyba, o, udało się. Było niedocięte z tej strony. Ale udało się i dzisiaj mamy Kinder Bueno. O, a Kinder Bueno się sfokusowało. Nie ogarniam, ale okej. Więc w dzisiejszym kalendarzu jest Kinder Bueno i zielona świeczka.
Bardzo fajnie, bardzo się cieszę. Jeszcze dzisiaj na pewno zaraz do herbaty zjem sobie Kinder Bueno. Jestem mega zadowolona. I już mamy ponad połowę okienek otworzone. Jak ten czas szybko leci. I to będę chyba przy każdy, za każdym razem powtarzać, bo naprawdę ten czas tak strasznie szybko leci, że zanim się ogarniemy, to będziemy mieli otwierane okienko numer dwadzieścia cztery. A wy macie jakieś kalendarze adwentowe w tym roku, czy tak oczekujecie świąt bez kalendarzy? Jestem tego bardzo ciekawa. Jestem już po obiedzie i idę na zakupy. Moim pierwszym przystankiem będzie Pepco. Tak jak wam mówiłam, ale prosiła o pingwinka i mam nadzieję, że będzie. Jestem też ciekawa, czy dostanę to wszystko, co chciałam dostać w Rumi, ale nie za bardzo widziałam. Dlatego ja teraz już zaraz wchodzę do Pepco. Nie wiem, czy wam coś nagrywać z Pepco. Myślę, że nagram wam coś z Biedronki. Wracam już do domu i powiem wam, że jestem trochę rozczarowana. W Pepco było jeszcze mniej niż w Rumi rzeczy, które potrzebowałam. Praktycznie nic nie kupiłam, ale Mikołajek dla Ali jest. Dodatkowo byłam w Biedronce, miałam wam coś nagrywać, ale musiałam skupić się na zakupach. Jakoś tak zapomniałam o tym, że mam aparat. Jak szłam do Biedronki, to troszeczkę pruszył śnieg, ale w tej chwili nie pruszy, więc tak słabo. I co chciałam jeszcze powiedzieć, w Biedronce również byłam w takiej Biedronce na Jana Pawła, gdzie jest bardzo mało towaru takiego fajnego i nic ciekawego też nie znalazłam. Będę musiała iść na dodatkowe zakupy jeszcze któregoś dnia, zanim coś wyślę, więc trochę masakra, ale mimo wszystko jest fajna pogoda, bo jest mroźnie, nie jest mokro, wilgotno, wiecie, ale też nie jest bardzo zimno. Dobra, kończę, odezwę się pewnie jeszcze do was z domu. Jest chwilę przed godziną piątą, ja za chwilę wychodzę i jadę na szkołę biblijną do Gdyni. Muszę wam powiedzieć, że naprawdę miałam tutaj teraz bardzo napięty czas, bo po zakupach z Biedronki musiałam wszystko szybko przyjść, wypakować, ogarnąć kilka rzeczy na komputerze. Jeszcze miałam gości i po prostu wypić kawę z gośćmi, wiesz, jak picie, jak to jest po prostu mało czasu i no i się zebrać. Udało mi się zebrać, niestety nie udało mi się nic wam nagrywać. Byłam trochę rozczarowana, bo jak szłam do Biedronki, to lekko pruszył śnieg, a potem już nie pruszył, więc taki bez sens. Ale to daje nadzieję na to, że może w, w nocy trochę spadnie. Zobaczymy. Ale pogoda jest naprawdę super. Powiem wam, że czuję się lekko rozczarowana, bo specjalnie dzisiaj chciałam pójść na zakupy, dokupić ostatnie rzeczy, które mi były potrzebne, a w tych sklepach dosłownie nic nie ma. Byłam w Pepco, niby są ozdoby świąteczne, ale wiecie, same pompki, same y, jakieś takie wiklinowe ozdoby i, i same stroiki, łańcuchy, ale żadnych takich, tak jak nie wiem, robiłam dla was rozdanie w zeszłym roku, nie było nic ciekawego, tylko tyle dobrego, że po prostu y, kupiłam tego bałwan, y, sorki, tego pingwinka dla Ali. To był pozytyw, a tak to wiecie, masakra. Tak samo poszłam do Biedronki, chciałam pokupować trochę polskich słodyczy i cóż, był naprawdę bardzo, bardzo mały wybór i bardzo się rozczarowałam. Ale y, tutaj muszę powiedzieć, że Sylwia, jeżeli to oglądasz, przez ciebie kupiłam czarne M and M'sy. Tak mi się zachciało, jak obejrzałam twojego vloga, że aż sama dzisiaj je wzięłam w Biedronce i chyba w ogóle była ostatnia paczka, więc w ogóle super.
No, a tak ogólnie to wiecie, ja by zrobiłam spore zakupy w Biedronce, ale to były przeważnie zakupy do domu, typu mleko, kiełbasa i kupiłam sobie sajgonki. Jestem ciekawa, czy będą dobre. Jeżeli chcecie, to mogę wam kiedyś pokazać, jak będę jadła, o ile kogoś gotowe sajgonki z Biedronki interesują. Dobra, ja powoli będę chować aparat, bo zaraz wychodzę, pewnie za chwilę będą po mnie znajomi i jedziemy do Gdyni. Jestem w szkole biblijnej i muszę wam przyznać, że dzisiaj jestem wyspana i nie będę się spać na wykładach. Od razu jest lepszy humor. I jeszcze za tydzień, również dowiedziałam się, że za tydzień też są wykłady, więc do samego końca będziemy się tutaj uczyć. I powiem wam, że naprawdę atmosfera jest genialna. Coraz bardziej ludzie się poznają, jest możliwość poznania nowych osób, jest możliwość, wiecie, rozmawiania ze znajomymi i to jest bardzo, bardzo pozytywne. Dzisiaj postaram się do was odezwać, jestem jeszcze w trakcie. W ogóle mam ten jeden z tych batonów, który wam pokazałam jeszcze, wiśniowy ze sobą. I ogólnie powiem wam, że bardzo się cieszę, że zapisałam się do tej szkoły i na pewno będę ją kontynuować w przyszłym semestrze, bo widzę, jak mi to wiele daje, jak wiele wiedzy mi wchodzi do głowy i też jak dobrze spędzamy czas. A przede wszystkim dobrze, kiedy spędzamy czas na czymś pozytywnym, a nie po prostu go marnotrawimy na rzeczach, wiecie, bezsensownych. Dobra, ja teraz się będę tutaj rozmawiać z znajomymi i przygotować do wykładów i odezwę się do was potem. Jest dwudziesta druga, ja właśnie wróciłam do domu. Wiem, że miałam wam coś jeszcze nagrać, jak byłam w szkole biblijnej, ale miałam bardzo fajne spotkania z obcymi ludźmi i to było naprawdę bardzo przyjemne, dlatego jakoś tak zupełnie zapomniałam o tym, że aparat i nawet w drodze powrotnej go nie wyciągałam. Pierwsze spotkanie było bardzo ciekawe. Jak wiecie, ja już chodzę na szkołę biblijną od października i właśnie podeszła do mnie pani, taka po sześćdziesiątce, i mówi, że skądś mnie zna. Ja na początku mówię, albo gdzieś widziała, wiecie, moje filmy, może ktoś jej przypadkiem pokazał, albo po prostu myli mnie z Madzią Buczek z telewizji Trwam. Jest kilka opcji. A okazało się, że po prostu <laughs> mamy wspólną znajomą i gdzieś tam przypadkowo na pewnej uroczystości mnie widziała i po prostu, ale to było, nie wiem, pięć sześć lat temu i skojarzyła mnie, co prawda zajęło jej to trochę czasu, zanim skojarzyła tak naprawdę skąd mnie zna. I tak, i dopiero dzisiaj dostałam świecenie i mówię, kurczę, przecież, przecież panią widziałam. A ja, ojej, jak to miłe. Naprawdę to było takie bardzo, bardzo pozytywne. A drugie spotkanie było jeszcze dziwniejsze, bo właśnie na przerwie, kiedy wyciągnęłam aparat, mam klip, gdzie zaczęłam coś tam do was mówić, przyszedł do mnie pan i wręczył mi takiego aniołka. Aniołek jest prześliczny. Może wiecie co, ja złapię go za sznureczek, żebyście lepiej widzieli.
Aniołek wygląda w ten sposób, jest cały z włóczki. Nie wiem, czy to jest sposób na krochmaloną włóczkę, kiedyś tak słyszałam, ale to sami zobaczcie, jak on ślicznie wygląda. Tutaj wszystkie oblamówki są zakończone świecącą niteczką i powiedział, że w prezencie podarowuje mi takiego aniołka. Jest po prostu prześliczny i nawet nie wiecie, jak taki ma-, taka mała rzecz mnie ucieszyła i naprawdę bardzo pozytywnie. Mogę zapewnić Was, że znajdzie u mnie na wybitne miejsce w pokoju, bo jak na, na niego spojrzę, to po prostu się uśmiecham. No sami powiedzcie, czy to nie jest śliczne? A i tym bardziej, że rozczula mnie to, że ktoś to zrobił własnoręcznie i ktoś musi mieć naprawdę niesamowity talent. I bardzo, bardzo podziękowałam za ten prezent i naprawdę jestem zachwycona. Moje koleżanki i w ogóle moi koledzy również po prostu zrobili taką zaskoczoną minę, że dostałam właśnie takiego aniołka. Oczywiście pan powiedział, że aniołek dla aniołka i moi znajomi mieli z tego bekę cały wieczór, że ten pan <laughs> najwidoczniej mnie nie zna, bo ja jestem przeciwieństwem aniołka, ale tak czy siak. Po prostu takiego prześlicznego aniołka na święta dostałam. Pewnie teraz na razie go postawię na biblioteczce, a potem znajdę dla niego jakieś fajne miejsce. Ale jak widzicie, naprawdę miałam dzisiaj fajny dzień. Teraz muszę coś nawypić ciepłego, muszę jeszcze kilka rzeczy ogarnąć i, i nie wiem, czy już dla Was coś jeszcze będę nagrywać, czy potem po prostu się pożegnam, zobaczymy. Ale idę postawić aniołka i widzimy się potem. Jest koło północy, niestety rzeczy, które musiałam zrobić, bardzo mi się przedłużyły, więc dzisiaj nie jestem w stanie dla Was zmontować vlogmas. Postaram się zrobić to jutro przed pracą. Tam w tle widzicie aniołka. Na razie stanął zamiast tych porcelanowych, ale jeszcze pomyślimy, jak zrobię tutaj też tą półkę, bo cały dół tutaj, dół tej biblioteczki muszę jakoś poogarniać, bo tam jest istny chaos. Ale dobra, damy radę. Ogólnie chyba dzięki mojemu znajomemu, który ogólnie jest filmowcem i obsługuje wiele imprez, wiecie, pod sensem nagrywania, robienia zdjęć i tak dalej, udało mi się wystawić fajniejsze opcje, bo właśnie pokazałam mu aparat i też pomagał mi tam poustawiać. Wydaje mi się, że teraz jeszcze lepiej wygląda kadr, ale to jeszcze się wszystko okaże, jak zrzucę na kompa i też jak wy to zobaczycie. Bardzo mi przykro, że nie udało mi się niestety dzisiaj zmontować vlogmasa, ale myślę, że jak wstanę jutro o siódmej, to dam radę jeszcze do ósmej. Tym bardziej, że już mam wszystko do pracy tam gotowe. Te, ta awaria, którą miałam w poniedziałek, już jest załagodzona, wszystko działa jak trzeba, więc powinnam zdążyć. Tym bardziej, że od ósmej do dziewiątej w pracy jeszcze jest w miarę luz, więc mogę coś tam sobie zrobić w międzyczasie, ale mam nadzieję, że zdążę po prostu do ósmej. I tak to widzicie jest, że czasami człowiek musi się zająć czymś innym i po prostu zejdzie mu to dłużej. A chcę być wyspana i chcę spać to siedem godzin, dlatego kładę się spać. I w tym momencie bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie dzisiejszego vlogmasa. Zachęcam Was do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. W kolejnym filmie widzimy się już jutro. Trzymajcie się, cześć!